Dawno na kanale nie było ciekawostek, a ja wciąż mam listę nazwisk, które zostawiacie mi pod odcinkami. Dziś więc pora na jedno z tych nazwisk. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie ponownie na kanale Learn Football. Uznałem, że skoro zbliżają się Mistrzostwa Europy, warto opowiedzieć o kimś, kto brał w nich czynny udział. I to nie o byle kim, o królu strzelców Euro dwa tysiące cztery. Dziś przed Wami Milan Baros. Milan Baros to urodzony dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, mierzący sto osiemdziesiąt trzy centymetry były napastnik. Jego największe sukcesy to trzecie miejsce na Mistrzostwach Europy dwa tysiące cztery, Liga Mistrzów z Liverpoolem, dwa Mistrzostwa Francji z Lyonem, Mistrzostwo Turcji z Galatasaray, a także wygrane puchary F A Cup z Portsmouth, Coupe de France z Lyonem oraz Puchar Czech z Mladą Bolesław. Karierę seniorską rozpoczynał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Baniku Ostrawa. Później w dwa tysiące drugim przeniósł się do Liverpoolu, następnie była Aston Villa, Lyon, Portsmouth, Galatasaray, Antalyaspor, a następnie wrócił do Czech. Banik Ostrawa, Mlada Bolesław, Slovan Liberec i ponownie Banik. W reprezentacji Czech grał w latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące dwunastego i w dziewięćdziesięciu trzech meczach strzelił czterdzieści jeden bramek. A teraz ciekawostki. Milan Baros był kluczowym zawodnikiem w reprezentacji do lat dwudziestu jeden. Najpierw w dwutysięcznym roku wystąpił na Mistrzostwach Europy w Słowacji, gdzie jego zespół został wicemistrzem. Zagrał na Igrzyskach Olimpijskich w tym samym roku, jedynych w historii reprezentacji Czech, jak również wygrał z kadrą U dwadzieścia jeden Euro dwa tysiące dwa w Szwajcarii. Gdy jako junior zdobył dziewięć bramek w czternastu meczach dla młodzieżówki reprezentacji Czech, jego pozyskaniem zainteresowane były nie tylko tuzy europejskiej piłki jak Juventus, Inter czy Borussia Dortmund, ale także Wisła Kraków. Strzelił bramkę w debiucie w reprezentacji w wieku dziewiętnastu lat, pięciu miesięcy i dwudziestu ośmiu dni i od tamtej pory w sześć miesięcy uzbierał sześć występów i strzelił cztery gole. Jak wiadomo, później jego licznik zatrzymał się na dziewięćdziesięciu trzech występach i czterdziestu jeden bramkach. Drugi wynik w historii reprezentacji za Janem Kollerem. W dwa tysiące pierwszym roku w meczu barażowym o awans na Mundial dwa tysiące dwa Baros wraz z inną legendą czeskiej piłki Pawlem Nedvedem wylecieli z boiska w przeciągu trzech minut, a ich kadra odpadła w dwumeczu z Belgią.
Jego start w Liverpoolu nie był nadzwyczajny. Po problemach związanych z zezwoleniem na grę zadebiutował w marcu dwa tysiące drugiego roku w Lidze Mistrzów przeciwko Barcelonie, grając szesnaście minut i były to jego jedyne minuty przez pół sezonu w zespole. Po przepracowaniu jednak z klubem całego okresu przygotowawczego ustrzelił dublet w swoim debiucie w Premier League czternastego września dwa tysiące drugiego roku w meczu przeciwko Boltonowi Wanderers. Zdobywając swoje pierwsze seniorskie trofeum w karierze, Puchar Ligi Angielskiej z Liverpoolem w dwa tysiące trzecim roku, Milan Baros był zdenerwowany po zdjęciu go z boiska, jako że kilkadziesiąt minut wcześniej sam pojawił się na boisku w roli zmiennika. Po latach, wracając do tego, stwierdził, że głupio mu, że frustracja powstrzymała jego radość z pierwszego pucharu. Miał duże problemy z urazami. Jeszcze grając dla Liverpoolu musiał pauzować ponad pięć miesięcy w sezonie dwa tysiące trzecim dwa tysiące czwartym po złamaniu kostki. Na podobną ilość czasu wypadł z gry, przebywając w Galatasaray, a później opuścił siedem miesięcy pod koniec swojej przygody z Antalyasporem, gdy zerwał więzadło krzyżowe. Był kluczową postacią swojej kadry w walce o triumf na Euro dwa tysiące cztery. Zdobył bramkę w każdym meczu fazy grupowej oraz dublet w meczu ćwierćfinałowym z Duńczykami. Jego gola zabrakło dopiero w półfinale, gdy przegrali z Grecją. To jednak wystarczyło, by został najlepszym strzelcem mistrzostw. Podczas celebracji związanych ze zdobyciem przez Liverpool Ligi Mistrzów w dwa tysiące piątym roku w Stambule podobno Milan Baros upuścił przypadkowo trofeum, zostawiając wgniecenie. W klubie uznano jednak, że to zniekształcenie dodaje charakteru, pozostawiając je na pucharze. Sam piłkarz negował, by cokolwiek takiego miało miejsce. We wrześniu dwa tysiące piątego roku, grając dla Aston Villa, Baros wraz z zespołem dokonał historycznej rzeczy. Podczas gdy przegrywali jeden do trzech do przerwy w meczu Pucharu Ligi z Wycombe Wanderers, tuż po przerwie Baros strzelił bramkę, wywalczył rzut karny oraz zaliczył asystę, a jego zespół strzelił siedem bramek w drugiej połowie, wygrywając ostatecznie osiem do trzech. Po koszmarnym dla Barosza sezonie dwa tysiące trzecim dwa tysiące czwartym stwierdził, że gdyby w klubie pozostał trener Gerard Houllier, Czech prawdopodobnie żądałby odejścia z klubu. Tymczasem trzy lata później został nowym zawodnikiem Olympique'u Lyon, który trenował Gerard Houllier. Jak się później okazało, to był jeden z wielu piłkarskich tematów wzburzonych niepotrzebnie przez media. pierwszego listopada dwa tysiące siódmego roku Milan Baros został aresztowany we Francji po tym, jak na autostradzie pędził z rekordową prędkością dwieście siedemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Zabrano mu prawo jazdy i do Lyonu wracał taksówką.
W dwa tysiące siódmym roku, pomimo iż został uznany za niewinnego rasistowskich zachowań w kierunku kameruńskiego pomocnika Stefana Mbii, Liga Francuska zawiesiła go do końca sezonu, czyli na łącznie trzy mecze ligowe. ósmego marca dwa tysiące ósmego roku w meczu F A Cup pomiędzy Portsmouth a Manchesterem United Milan Baros sprowokował bramkarza reprezentacji Polski Tomasza Kuszczaka, który sfaulował go w polu karnym. Kuszczak wyleciał z boiska, a Sulej Ali Muntari strzelił gola, który wyeliminował z pucharu Czerwone Diabły. W dwa tysiące dziewiątym roku został na kilka miesięcy zawieszony w reprezentacji Czech za wieczorne wyjście do baru podczas zgrupowania. Jednak kilka miesięcy później, po zatrudnieniu nowego selekcjonera, powrócił do kadry, strzelając gola w meczu towarzyskim przeciwko Belgii. W wygranym siedem zero spotkaniu przeciwko San Marino w dwa tysiące dziewiątym roku Milan Baros został drugim w historii reprezentantem kraju, któremu udało się strzelić cztery bramki w jednym spotkaniu. Choć z Polską mierzył się czterokrotnie, ani razu nie udało mu się strzelić bramki Polakom, zaliczając jedynie asystę w swoim przedostatnim meczu w kadrze podczas Euro dwa tysiące dwunastego przy bramce Petra Jiraczka. Baros w reprezentacji Czech tworzył bardzo silny duet z rosłym snajperem Janem Kollerem. Przybywając jednocześnie na boisku w czterdziestu czterech meczach, brali udział aż przy sześćdziesięciu siedmiu bramkach na sto pięć zdobytych przez reprezentację w tamtym okresie. Pomimo czterdziestu dwóch lat Milan Baros wciąż amatorsko grywa w piłkę w piątoligowym zespole F K Vigantice, w którym zaczynał jako dziecko. Profesjonalną karierę zakończył w dwa tysiące dwudziestym roku. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał przypadł Wam do gustu. Jeśli macie jakieś wspomnienia związane z Baroszem, zostawcie po sobie komentarze, łapki w górę i subskrypcję, jeśli jesteście tu nowi. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.